Uhonorowanie w cudzysłowie prezesa Trybunału wydźwięku jeszcze nie znam, ale on jest oczywisty. No, partie prawicowe, klerykalne się bardzo ucieszyły, bo ich wszelkie przejawy klerykalizmu, a zwłaszcza ta ekspansja Kościoła na, na władze świeckie bardzo cieszy, bo oni by chcieli żyć w państwie no, po prostu wyznaniowym, no tak, wyznaniowym de facto i takie państwo chcą tworzyć. Natomiast cóż, no, jest to wielka bezczelność ze strony Kościoła i, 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 i taka, no, wręcz powiedziałbym, no, niefrasobliwość, że urzędnika takiego szczebla honorują swoim medalem, bo przecież dla myślących ludzi no, to jest przejaw kolaboracji. No, to, to jest człowiek, który sam się nie kryje, ani, ani ci, którzy go uhonorowali, nie kryją się z tym, że to jest ich człowiek. To przecież ten, ten człowiek ma decydujący głos w Trybunale Konstytucyjnym i wiele spraw, które się o stosunki, relacje państwo-Kościół ocierają, na korzyść Kościoła forsował. Była taka, chyba chodziło o liberalizację ustawy antyaborcyjnej. No więc jego, jego głos, jego postawa przyczyniła się do, do, do odrzucenia projektu liberalizacji. Więc no, no to jest coś nie do pomyślenia w takich krajach o rozwiniętej demokracji, świeckich krajach jak Francja, czy, czy kraje Beneluxu, czy skandynawskie, Skandynawia, no to, to jest coś, nie, coś niesamowitego. Nikt by się tam na, na coś takiego nie poważył. Jak o tym usłyszałem pierwszy raz, to mi się y, objawiła scena z y, Ojca Chrzestnego z, z trzeciej części, kiedy y, ten capo di tutti capi, czyli y, głowa mafii amerykańskiej, e, otrzymuje na początku filmu też chyba nawet to samo odznaczenie Piusa, Piusa jedenastego. Bo takim ludziom to odznaczenie zostało przyznawane. No i ci, którzy otrzymali to odznaczenie, to są albo mafiozi, albo, albo dewoci totalni, albo politycy właśnie, którzy, którzy na rzecz Kościoła pracowali.
czyli de facto no, kolaboranci, albo ludobójcy. Ludobójcy. Przeczytacie w Faktach i mitach całą listę ludzi, którzy otrzymali takie samo albo są, są dwa czy trzy rodzaje takich odznaczeń papieskich. To są przywódcy państw, na przykład Węgier z czasów, z czasów drugiej wojny światowej. Ja już nie pamiętam nazwisk w tej chwili, bo ich tam jest kilkanaście. W każdym razie faszyści, przyjaciele Hitlera, ludobójcy, no Pinochet oczywiście. Takim ludziom taki naj, naj, jeden z największych zaszczytów został w przeszłości przyznawany. No i, i ten pan, nasz prezes Trybunału, się wpisuje w taki poczet sław.
Ja tylko słowem chciałem przypomnieć, że przy całej mojej krytycznej postawie wobec Rzeplińskiego, który zresztą już dawno wykazał się służalczością wobec Kościoła, on był delegatem osobistym Wałęsy w Komisji Konstytucyjnej i w tej Komisji Konstytucyjnej głównie walczył o to, żeby przypadkiem praw homoseksualistów nie wpisać do Konstytucji. Także żeby zostało takie ogólnikowe stwierdzenie, które, no, z którego nie wynika jednoznacznie, czy ta grupa jest chroniona przez Konstytucję, czy nie. A w sprawie Trybunału chcę powiedzieć, o czym już wspomniałem wcześniej, że wszyscy poprzedni szefowie Trybunału to byli ludzie na usługach Kościoła i fakt, że Sejm w latach dziewięćdziesiątych jeszcze powierzył e, Trybunałowi Konstytucyjnemu jakby ostateczność rozstrzygnięć, to znaczy, żeby obalić takie rozstrzygnięcie, potrzebna jest większość kwalifikowana dwóch trzecich, czyli prawie nierealna w polskich e, realiach. Właściwie to jest główny punkt, który utrzymuje państwo wyznaniowe w dużej mierze w Polsce. Trybunał Konstytucyjny blokuje, tak jak była ta ustawa, liberalizacja ustawy aborcyjnej, potem było więcej inicjatyw dotyczących krzyża w, w Sejmie, czy w ogóle w budynkach publicznych. Wszystko to blokuje Trybunał Konstytucyjny. Także warto myśleć politycznie również na rzecz przywrócenia takiego statusu decyzji Trybunału, jakie było w pierwszych latach istnienia, czyli że one nie były ostateczne. Wtedy Sejm zwykłą większością mógł obalać orzeczenia Trybunału.